Ma pani szansę przesłać mi jakiś filmik i nagranie.
Aria z opery Wesele Figara Wolfganga Amadeusza Mozarta zaśpiewa Jasia Piwnik, a drugi utwór z opery Don Giovanni, również Wolfganga Amadeusza Mozarta, aria Zerliny, zaśpiewa pani Beata Krupa. Tak jak Państwo zauważyli, nasze wykonawczynie są w pięknych, stylowych ubraniach. Co prawda to jest troszkę zmiana nastroju, bo to nie jest tango, ale również klasyczny repertuar. Serdecznie zapraszam.
L'ho perduta, me meschina, oh chissà dove sarà, oh chissà dove sarà. Non la trovo, non la trovo, l'ho perduta, meschinella, oh chissà dove sarà. Non la trovo, ah non la trovo, l'ho perduta, meschinella, oh chissà dove sarà. E mia cugina e il padron cosa dirà? Cosa dirà? Vedrai carino se sei buonino, che bel rimedio ti voglio dar. È naturale, non dà disgusto, e lo speciale non lo sa far, no, non lo sa far, no, non lo sa far. È un certo balsamo che molto dosso, dare te il posso se l'hai provar.
Saper vorresti dove mi sta, dove, dove, dove mi sta? Sentilo battere, toccami qua, sentilo battere, sentilo battere, toccami qua, sentilo battere, sentilo battere, sentilo battere, toccami qua, qua, qua. Sentilo battere, toccami qua, qua, toccami qua, qua, toccami qua, qua, toccami qua.
Ja tylko chciałam powiedzieć, jakby ktoś nie wiedział, że to były dwie arie Wolfganga Amadeusza Mozarta, jednego z największych austriackich kompozytorów, tak zwanych klasyków wiedeńskich. Jak Państwo wiecie, od najmłodszych lat ten kompozytor był, wykazywał niezwykłe zdolności muzyczne. Był twórcą ponad szesnastu oper klasycznych i te właśnie, te właśnie jeden z największych, arie z dwóch największych jego oper wykonały dziewczyny Joasia Piwnik, Wesele Figara, opera buffa, jedna z, z najlepszych jego oper, i Don Giovanni, pani Beata Krupa. Także pokażcie się dziewczyny jeszcze raz. Natomiast teraz y, y, wystąpią przed Państwem y, dwie następne dziewczyny, dziew, dziewczęta, które wykonają e, utwory Stanisława Moniuszki, który też pewnie wszyscy Państwo wiecie, jest polskim kompozytorem, najwybitniejszym po Fryderyku Chopinie przedstawicielu stylu narodowego w muzyce polskiej. E, twórcy opery narodowej, między innymi takich dzieł jak Halka czy Straszny Dwór, czy też Hrabina. E, dodam tylko, że jest autorem również trzystu pieśni solowych, które zostały zebrane w sześciu zeszytach. E, pieśń Po nocnej rosie wykona Wiktoria Zduńczyk, a po niej Edyta Wiśniewska zaśpiewa dla Państwa utwór Latem brzuska mała.
Oczywiście akompaniuje znakomity akompaniator Maciej Morgul.
Po nocnej rosie płyń wdzięczny głosie, niech się Twego rozsierzy. Gdzie nasza chatka, gdzie stara matka, krząta się koło wieczerzy. Jutro dzień święta, niwa nie zrzęta, niechaj przez jutro dojrzewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa. Już blisko, blisko, chatnie ognisko, znużone serca weseli. Tam pracowita matka mię pyta, wieleście w polu narzeli. Matko, ja młoda, rąk moich szkoda, szkoda na skwarze oblicza. Źle szła robota, przeszkadza słota i moja dumka dziewicza. Źle szła robota, przeszkadza słota i moja dumka dziewicza. Latem brzuska mała, Z liściem rozmawiała, rzucisz listku złoty, w niebie sienne słoty. Nie bój się o brzosko, chodź za wolą boską, kiedy cię porzucę, znowu do cię wrócę. Ujrzym lubą wiosnę, ja zielejsze wzrosnę, będziem znowu sobą. Będę szumieć z tobą.
Na zakończenie um, usłyszycie Państwo dwa utwory z Franza Schuberta, także przedstawiciela romantyzmu, niemieckiego romantyzmu, Kołysankę Franza Schuberta w wykonaniu Beaty Krupy. A na zakończenie jeszcze jeden utwór Stanisława Moniuszki, Dalibóg, powiem mamie, w wykonaniu Joanny Piwnik. Zapraszam na scenę.
Uśnij, uśnij, słodkie dziecię moje, dłonie matki ukołyszą cię. Przy kolebce matka stoi, nad spokojnym twoim czuwa snem. Uśnij, uśnij w swej kolebce z drzewa, dłoń troskliwa płoszy cię niezłe. Matka jasne dni wyśpiewa, Twe życzenia wszystkie spełnić chce.
Uśnij, uśnij, tobie pieśni dzwonią, w miękkim puchu śpi oczy zmruż. Tobie wszystkie barwy płoną, białych lilii i czerwonych róż. Dalibóg, że powiem mamie, on co złego zrobić gotów, jęczy, wzdycha, ręce łamie, gnie potęgę mych przymiotów. Serce moje nazwał lodem, wzrok sztyletem, jeszcze kłamie, żem ja jego łez powodem. Dalibóg, że powiem mamie, dalibóg, że powiem mamie, dalibóg, że dalibóg, że powiem mamie. Noc pod oknem mym narzeka, dzień przepędza nieprzytomnie, jak przy ludziach on z daleka, jak bez ludzi to on do mnie. Chcę z nim mówić i nie umiem, chcę uciekać i nie mogę, chcę nań patrzeć, czuję trwogę. Sama siebie nie rozumiem, sama siebie nie rozumiem, sama siebie nie rozumiem, nie rozumiem.
Mama też śpiewa. Dalej kwiatka.
Proszę Państwa, okazało się, że rzeczywiście Góra Kalwaria kobietami stoi i niech tak będzie. Wszystko, co najpiękniejsze, to się rodzi dzięki Wam. I rzeczywiście Góra Kalwaria z Wami wygląda zupełnie inaczej. Ja powiem, że miałem to szczęście, że przez prawie całe swoje życie zawodowe pracuję w gronie, gdzie jest przewaga kobiet. I jeżeli podsumuję to w naszym mieście, to jeżeli popatrzymy na te sfery społeczne, no to kobiety właściwie w nim dominują. Ja się bardzo cieszę, bo to są naprawdę osoby merytoryczne, bardzo dobrze przygotowane, bardzo ładnie łączą obowiązki zawodowe ze swoimi obowiązkami rodzinnymi. Także jeszcze raz jestem pełen uznania i dziękuję z całego serca. Dziękuję wszystkim paniom. Życzę wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, to nasza słodka tajemnica, jak to ciężko pogodzić <laughs> jedne obowiązki z drugimi, prawda, Ewa? Także. Natomiast bardzo Państwu dziękuję za dzisiejszy wieczór, za przybycie. Proszę Państwa, w, w tak zwanym foyer, w kuluarach zapraszam na słodki poczęstunek i bardzo zachęcam do oglądania wystawy. Tam są dwie wystawy portretów kobiecych. Pierwsza wystawa, ta na górze, to z ośrodka Karta, Niegasnące portrety pięknych kobiet z archiwum przedwojennych zdjęć, a ta wystawa większych portretów, która jest na klatce schodowej, to gościnnie pani Irena Skolmowska z Otwocka, która fotografuje i wykonuje portrety pań, wypożyczyła nam też tę piękną wystawę. Proszę jeszcze się w takim razie nie rozchodzić, obejrzeć zdjęcia, poczęstować się słodkim pączkiem i bardzo jeszcze raz dziękuję.
Była przed rodziną moją. Mama już moje coś na oglądała. W nauce, w nauce, w nauce były dwa rezultaty, przepraszam. I to właśnie tego sali kiedy miałem takie lampki kameralne, mama wkroczyła brutalnie do szkoły.
Chyba ja teraz wystawię.
To